I kolejny zawodnik, a również organizator. Dzisiaj na torze, przedstaw nam się ładnie do kamery.
Artur Mencel,
Jaki team?
Mencel Racing.
Artur Mencel, Mencel Racing. Arturze, powiedz nam, jak zaczęła się twoja przygoda z Wrak Race?
Moja przygoda z Wrak Race zaczęła się tak, że wciągnął mnie Roman Kądziela i Mariusz Skiba.
I gdzie zacząłeś?
Tego to nie wiem, ale, ale gdzieś tam koło Leszna.
Nie po... Nie. <laughs> Gdzieś koło Leszna. Arturze, powiedz nam techniczne pytanie. Jakie jest twoje ulubione auto do przeróbki na Wrak Race?
Tak naprawdę to każde auto ma plusy i minusy. I w ka- każdy jestem w stanie przerobić, jedno łatwiej, jedno gorzej, jedno szybciej, drugie wolniej, ale każde auto ma plusy i minusy odnośnie technicznym, czyli e, trzymania się na torze, przyspieszenia, długi, długi temat.
I każde jesteś w stanie przerobić. Ale jakieś ulubione masz, czy nie?
E, ja myślę, że golf, ale muszę go dopracować.
To będzie najlepszy golf. Jak w końcu go dopracujesz idealnie, to będzie najlepszy golf.
Tylko malutki problem jest i już będzie najlepszy. Ale mam taką, taką nadzieję, jak Pawełku, jak zawsze.
Artur Mencel na czele wielkiej rodziny Wrak Race. I tutaj organizator również tych zawodów był naszym gościem. Dzięki.
Dzięki.